Wspominamy z panem Henrykiem Grodeckim też epizod Wiktorii Parczew, tak, <laughs> Wiktorii Parczew, w której ja do dwutysięcznego roku grałem też jako piłkarz młody, junior i później, i później trochę w seniorach, a pan Henryk po dwutysięcznym roku przyszedł do, do Parczewa i trenował drużynę Wiktorii, także tam no, kopalnia wiedzy, wiem, że tak, kopalnia wiedzy o piłce nożnej na pewno, edukacja również.
Parczewski. W czwartej i piątej lidze. No.
No właśnie, pan Henryk Grodecki też radny obecnej kadencji i kandydat do Rady Miasta z ramienia Prawa i Sprawiedliwości. Panie Henryku, układ stały naszych spacerów. Jesteśmy w okolicach Topu, w okolicach boisk i, i też Krzny. Układ stały, czyli motywacja, czyli pomysły i wizja naszego miasta. No właśnie.
Czyli motywacja, dlaczego ciągle jeszcze chcę być tym radnym.
Tak, dokładnie.
E, ja też, też, na pewno.
Dusza sportowca.
I, i ja powiem tak, ja w moim życiu rzadko kiedy pracowałem na jeden etat. Raczej na dwa albo dwa i pół. I, i, i takie momenty, że byłem na tym jednym etacie, to, to, to naprawdę były nieliczne. A jak człowiek jest emerytem, to ma czas. Ma czas, mam na tyle czas, że mogę wszystkie papiery, jakie dostanę, dokładnie przeczytać. Yy, I, i, i mieć jeszcze jakieś pomysły, bo tak jak rozmawiamy, yy, jeśli chodzi o oświatę, to, to mogę powiedzieć, że byłem tak nauczycielem w szkole podstawowej, w gimnazjum, w liceum i z dziesięć lat na uczelni. Byłem zastępcą dyrektora gimnazjum, dyrektorem gimnazjum i naczelnikiem Wydziału Edukacji. Także myślę, że jakąś wiedzę w tej materii mam. W sporcie byłem zawodnikiem, trenowałem malutkie dzieci, duże dzieci, dorosłych bardzo, nawet w jakichś przyzwoitych klubach, takich, nie wiem, jak Górnik Łęczna, nie powiem, powinienem powiedzieć Motor Lublin, ale nie był to wtedy przyzwoity klub, to była największa moja pomyłka trenerska. No ale tak, tak w tym zawodzie bywa. No i ta jakby, myślę, że ta moja wiedza i ciągła jeszcze chęć i ciągle jeszcze możliwości fizyczne, bo jeszcze to zdrowie w miarę jest, więc, więc chciałbym jeszcze raz wystartować. No i jak Bozia da i wyborcy, no to próbować jeszcze przez tą jedną kadencję działać. No a teraz co do jakiegoś planu na tą Białą. Ja myślę, że my wszyscy powinniśmy się zastanowić, co my w tym mieście naprawdę chcemy, chcemy zrobić.
Jak to miasto miałoby wyglądać? Na dziś miasto nasze miało już pięćdziesiąt dziewięć tysięcy, a teraz chyba najnowsze dane mówią pięćdziesiąt sześć z kawałkiem, krótko mówiąc, kurczymy się. I trzeba zrobić wszystko, żeby ludzie stąd nie wyjeżdżali, szczególnie młodzi, żeby tu się wygodnie żyło, żeby się żyło niedrogo i żebyśmy mieli wszystko to, co jest człowiekowi, zwłaszcza młodemu, jeżeli tu ma zostać, co jest potrzebne, czyli żłobek, przedszkole, szkoła na dobrym poziomie, no i praca. A poza tym to, co, co w mieście być powinno, yy, czyli dobra komunikacja, niskie podatki, yy, dostęp do, tak jak tu patrzymy, do obiektów sportowych, do obiektów kulturalnych. I tu jest naprawdę duż, bardzo duże pole, pole do popisu. A z takich rzeczy już jakby szczegółowych bardziej, ja na przykład z przerażeniem od lat patrzę na, nazwijmy to Stare Miasto, możemy powiedzieć, czyli ten taki kwadrat swoisty, ulica Nowa, Zamkowa, Narutowicza. Jak się tam wejdzie z drugiej strony, to to wygląda na dziewiętnasty wiek i te wszystkie mieszkania w tej chwili najczęściej Z G L-u wyglądają dramatycznie. Ja od jak dłuższego czasu mówię, ale to jakoś tak, myślę, że większość jakoś patrzy na mnie tak spod oka, że potrzebna jest nam architektoniczna koncepcja tego, co byśmy tam chcieli, chcieli zrobić. A tak na dzisiaj, o teraz ostatnio na Moniuszki powstał taki duży budynek. Jak idziemy po Brzeskiej, to mamy drewniany dom, obok nowoczesny budynek sądu, nowoczesny z lat osiemdziesiątych pewnie. Chwilę dalej budynek następny, który od kilku lat jest, ma właściciela, nic tam się nie robi, on jest pewnie z lat jakichś trzydziestych. To jest galimatias kom-, kompletny. Fajnie by było, żeby ktoś, ktoś zaprojektował jakby całość. Co my chcemy zrobić, a po drugie, czy my w ogóle chcemy rewitalizacji tego centrum? Czy my chcemy, jak starzy mieszkańcy Białej ciągle mi mówią, a tam się na kierat chodziło, tam żyło, było całe życie kulturalne, a dzisiaj nam ten, to centrum tak chyba trochę umiera. Jaki jest powód? No, jed-, jeden z powodów to są parkingi. Ludzie mi mówią, no chyba jesteś jakiś po prostu głupi, ty myślisz, że w centrum miasta, gdzie są, yy, jest ziemia droga, to ktoś będzie parking budował? A przecież na całym świecie buduje się podziemne parkingi, gdzie można postawić budynek i zrobić dwupoziomowy, y, podziemny parking. Można? Można. Nawet można zrobić to tak, że budować w partnerstwie Z kimś prywatnym, mówię o mieście teraz. I, i co? Przynajmniej stu urzędników codziennie chce zaparkować. Mogliby mieć abonament w takim, w takim garażu? No chyba mogliby. Nie zajmowaliby już tej przestrzeni od, od rana do tej piętnastej trzydzieści, szesnastej. Mogliby gdzieś tam mieć swoje, swoje miejsce. Ja myślę, że tylko trzeba chcieć, żeby poprawić to centrum, bo to rzeczywiście źle wygląda. Jest taki program, a może był, chyba jest, dotyczący pustostanów i można uzyskać, Z G L mógłby uzyskać osiemdziesiąt pięć procent dofinansowania do remontów. I teraz trzeba by zrobić tak, żeby tych ludzi, którzy tam aktualnie mieszkają, mieć ich gdzie zakwaterować i powoli, kwartał po kwartale, y, próbować to y, porządkować i zrobić tak, żeby, żeby ci ludzie zaczęli mieć wodę w domu, łazienkę, ogrzewanie zewnętrzne z pecu na przykład. A my w tym centrum miasta jeszcze w niektórych miejscach nie mamy wody, kanalizacji, już nie mówiąc o pecu. Także nie wygląda to dobrze i to jest duże, duże pole do, do popisu.
Mhm. To jest na pewno tak, duże, duże wyzwanie. Właśnie gdybyśmy, gdybym chciał dopytać jeszcze o, o pomysły takie też formacji, którą pan reprezentuje, jeśli chodzi o, o tą najbliższą kadencję, prócz rewitalizacji centrum, o której też już wielu kandydatów właśnie mówi, czy kwestia działań odnośnie ściągnięcia biznesu do Białej, mówił pan o, o miejscach pracy, właśnie o tym, żeby, żeby też te podatki, które <laughs> będą wpływały do miasta, pozwalały działać.
Jasne. Ja myślę, że to jest podstawowy taki wymóg, bo miasto, żeby mogło inwestować, musi mieć swoje pieniądze i jak tu rozmawiamy, żeby podatki były niskie, no to fajnie, ale skądś te pieniądze trzeba, trzeba brać. Krótko mówiąc, trzeba zadbać o to, co jest, czyli szpital, uczelnię, żeby to mogło funkcjonować na dużym poziomie, bo, bo niejako na tym, na tym zarabiamy, czy ściągamy tutaj ludzi w ten sposób, ale nie ma tej działki biznesowej, że tak powiem. Te firmy, które są, nie są duże. Lepiej sobie radzi Międzyrzec, lepiej radzi sobie Radzyń chyba. I, i myślę, że, że to powinno iść w taką stronę, że komunikacja za chwilę może być dobra, czytaj będzie autostrada. I to jest rzecz bardzo istotna i powinniśmy uzbroić teraz tereny inwestycyjne. Takie, żeby, żeby nie było, że, że jest teren, a dopiero wytyczamy drogi, dopiero media tam podłączamy. No tak jak choćby z wojskiem jest, dopiero ciepło do nich, do nich idzie dopiero, a już, już budynek dawno był.
Także trzeba to wyprzedzać i myślę, że gdybyśmy tereny przygotowali, to jest szansa, że, że ten biznes do nas, do nas przyjdzie. No i musimy to zrobić, powinniśmy to zrobić.
Mhm. No i tutaj też, też, też mówił Pan o tych ruchach wyprzedzających, czyli też trochę o wizji miasta chciałbym, o, ty, o, o tym, o tym, o czym <laughs> Pan wspomniał też poniekąd, ale gdybyśmy mieli sobie wyobrazić nasze miasto właśnie za piętnaście lat.
To, co, to, co mówiłem, czyli, czyli ściągnięcie biznesu, bo to, to jest, to jest szalenie istotne. Tu trzeba poprawić komunikację, bo mówimy o, o jakby dwóch rzeczach. Jedna rzecz to, to drogi gruntowe, które ciągle mamy i, i gdybyśmy właśnie te ulice na tych małych osiedlach budowali szybciej, szybciej, sprawniej, no to możemy mieć kolejnych mieszkańców, takich, którzy nam tu zapłacą, zapłacą w mieście podatek. Łatwiej się będzie jeździło. A takie drobiazgi, no na przykład dzisiaj nie ma tak zwanej, przynajmniej ja nie widziałem, może, może słabo patrzę, zielonej fali tak zwanej. Przecież w miastach to jest, jak się przejedzie jedno skrzyżowanie na, na zielonym świetle, to na drugim mamy zielone. A u nas na kilkudziesięciu metrach jest stop, stop, stop i tak dalej. I potem mówimy, że jest, że jest problem. No krótko mówiąc, usprawnienie całej, całej sieci, sieci drogowej. Yy, też mówiłem yy, na tych osiedlach, które będą się na pewno rozbudowywać za torami, yy, jakieś miejsce na żłobek, dom kultury, to o czym, o czym ostatnio yy, mówiliśmy. Nie jakaś adaptacja, tylko naprawdę miasto nasze stać na wydanie kilku milionów, żeby wybudować jakiś większy, jakiś większy obiekt na potrzeby, na potrzeby mieszkańców. No, no mieszkaniec musi mieć dostęp do, do nie wiem, ostatnio ludzie y, mówią do mnie, że już, już oczekują czegoś więcej, po prostu oczekują jakiegoś miejsca, nie wiem, tak zwanej kultury, jakąś salę widowiskową, jakieś miejsce, gdzie dzieciaki będą się uczyły tańczyć, grać na gitarze, rysować, śpiewać. Żeby tego było więcej, żeby to było bliżej. Jak na przykład ostatnio tam u mnie na, na Łukaszyńskiej z młodym człowiekiem rozmawiałem. On mówi, no ja mam fajne obrazy, ja bym chciał je gdzieś pokazać. Tylko nie mam gdzie. Jak, jakoś, żeby, żeby te, te osiedlowe domy kultury chyba troszkę jeszcze usprawnić, chociaż tutaj nie jestem fachowcem i nie chcę się wypowiadać jakoś tak od początku do końca, bo, bo chyba mam za małą wiedzę. Natomiast mogę mówić o sporcie, mogę mówić o tym miejscu, gdzie teraz jesteśmy i Powiem jeszcze inaczej. Jeden radny nie może zrobić nic. Dwóch czy trzech radnych też nie może nic zrobić. Niektórzy opowiadają, że ja jak będę radnym, to zrobię to i to. Nie, no niestety trzeba mieć większość i trzeba do czegoś tę większość yy, przekonać. Ale musi być ktoś jeden, dwóch czy trzech ludzi, którzy rzucą jakiś pomysł. I tak jak tu jesteśmy, to pomysł jest taki, żeby, niech pan popatrzy, słabo teraz będzie popatrzeć, tutaj jest boisko, które leży już, ma wymiar czterdzieści na czterdzieści, sztuczna trawa, od dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Miało być już wtedy większe, ale już długo bym musiał opowiadać, ale nie jest. No i teraz jest plan, żeby ten wymiar był pięćdziesiąt na siedemdziesiąt dwa, o ile dobrze pamiętam. I ja mówię już dzisiaj o tym, żeby przykryć to namiotem. Nie balonem, bo zamontowanie balona, utrzymanie go miesięcznie kosztuje bardzo duże pieniądze. Zdemontowanie kosztuje kolejne duże pieniądze. Także to jest, to jest naprawdę droga zabawa. Natomiast namiot, stała konstrukcja, może być tym, czego w Białej nie mamy. Już niektórzy mi mówią, że to głupi pisowski pomysł. Ale to nie jest pisowski, to jest sportowy pomysł i, i w wielu miastach w okolicy już takie obiekty po prostu mamy. A, a dlaczego trzeba myśleć dzisiaj? No dlatego, że budując, tak jak tu patrzymy, że to boisko prawie jest, będziemy go powiększać, to już musimy przygotować teren pod, pod budowę, nie wiem, podpór, doprowadzenia całej części energetycznej i tak dalej, i tak dalej. Czyli musimy to wyprzedzać. No i, i rzecz najważniejsza, której nie robimy, nie rozmawiamy z ludźmi, którzy bezpośrednio użytkują to coś, żeby oni powiedzieli, jakie mają oczekiwania. Czy ten wymiar, jaki powiedzmy ja wymyśliłem, jest odpowiedni, zgodny z przepisami piłkarskimi, co mogłoby tam funkcjonować. Także trzeba rozmawiać z bezpośrednimi użytkownikami takiego obiektu. No tak to powinno wyglądać.
Mhm. No ja potwierdzę, wrócę trochę do tej myśli o tym, że społeczeństwo jest rzeczywiście już coraz bardziej aspirujące.
No to tak, chcą coś więcej.
Tak, i, i to dokładnie, bo, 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 bo rzeczywiście to jest taki, ja też rozmawiając z różnymi, z różnymi ludźmi, rzeczywiście my jako społeczeństwo, jako społeczność nie możemy się zatrzymywać tylko na tym, co jest i, i, i przyjmować tylko to, co, tylko chcemy mieć rzeczywiście konkretny wpływ. Wielu radnych mówi o konsultacjach społecznych, właśnie o to, to o czym pan, o czym pan wspomina też. A wracając do tego boiska, które mijamy, to jak pan o tym mówił, to też przyszła mi myśl, że rzeczywiście w okresie takim Przedwiosennym czy zimowym w Białej Podlaskiej nie ma turniejów piłkarskich dla dzieci. Bo nie ma...
Są w, są w halach, są, ale
Znaczy, ale, ale mówię o pewnych, no mój syn...
no już większych, ciekawszych rzeczach, nie?
Tak, tak, tak. Mój syn, który gdzieś tam trochę też, też biega w Podlasiu w tych najmłodszych grupach. Dzieciaki wyjeżdżają jednak na weekendy gdzieś w Polskę i, i grają na fajnych obiektach w Białej Podlaskiej, mimo już też pokaźnych osiągnięć, jeśli chodzi o piłkę nożną.
I, i grają na fajnych obiektach.
No to rzeczywiście takiego obiektu, gdzie moglibyśmy zaprosić kluby, kluby znaczne, no to...
Na pewno, na pewno by się przydało i, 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 i powinniśmy uczyć się od najlepszych. Jeżeli ktoś już coś zrobił i widzimy, że to fajnie funkcjonuje, to dlaczego nie?
Mhm.
Dlaczego nie? Znowu też nie jest to taki obiekt, który by, byłby jakiś straszliwie drogi. Stać nas naprawdę na, na tego typu rzeczy. Ja jeszcze przy okazji chcę powiedzieć o, o takiej historii, bo my ciągle mówimy, pan prezydent mówi, tanie miasto, tani urząd. Dla mnie mówienie o tym, że, że coś jest tanie, to mi tak zaczyna troszkę pachnieć, że, że na czymś, a może nie na tym, co trzeba, zaczynamy oszczędzać. Ja uważam, że w naszym mieście inwestycje powinny zatrudniać więcej ludzi za dobre pieniądze, mówią, a nie chcą przyjść. No nie chcą, bo te pensje nie są, nie są dobre. Jeżeli chcemy zatrudnić jakiegoś fachowca, to powinniśmy te pieniądze znaleźć, a per saldo myślę, że, że będziemy do przodu, a, a, a nie do tyłu. Nawet jak komuś zapłacimy pieniądze, a on to dopilnuje od początku do końca, żeby nie wychodziło tak, że tak jak rozmawiamy, jest inwestycja, ona ma, powinna być skończona, nie wiem, dwa lata temu, a ciągle leży i, i, i ciągle dostaję, nie wiem, w wakacje dostałem zapewnienie, że już jest przetarg i tak dalej. Jak widzimy, nic, nic się nie wydarzyło. W szkole podstawowej numer trzy budowaliśmy to strasznie długo, a, a dzisiaj to po, <laughs> skutkuje tym, że to z każdym dniem jest droższe. Czyli im szybciej tę, tę inwestycję skończymy, tym ona <laughs> jest tańsza. Tak to, tak to po prostu wychodzi. Dlatego w Urzędzie Miasta, jak są urzędnicy od przetargów i od inwestycji, powinno być ich chyba więcej i dobrze wynagradzanych. I nie oszczędzajmy na tym, bo, bo chyba nie w tę stronę. A ten drugi wiceprezydent też pewnie by się przydał i miałby co robić.
Mhm.
Tak mi się wydaje.
Fajnie, bardzo, bardzo dziękuję za pomysły konkretne i konkretne wizje, które, które słuchacze mogą właśnie przyjąć, ocenić i, i, i o to chodzi też w tych rozmowach, żebyśmy prowokowali właśnie dyskusje na różne tematy, żebyśmy dali też możliwość wypowiedzenia się Państwu jako kandydatom do, do Rady Miasta. Bardzo dziękuję.
Dziękuję również. No, dziękuję.